I to teraz chciałabym tak ogólnie podsumować tutaj wasze pierwsze kroki w podejmowaniu pracy. Pierwsze koty za płoty i pamiętajcie, że no to jest tylko inwestycja w siebie i to jest tylko na plus dla was, także tutaj z mojej strony co bym mogła wam podpowiedzieć, jeżeli no byście faktycznie aplikowały na to stanowisko. No to tutaj Klaudia, ja bym ci zaproponowała nawet wyższe stanowisko niż kelnerka. Bardzo, bardzo fajne pierwsze wrażenie, pozytywne, tak, uśmiech na twarzy, także racjonalne tutaj odpowiedzi. No, ujęłaś mnie tutaj swoją osobą. Jeżeli tutaj chodzi o Paulinę. Paulina to troszkę, tak, Paulinka jest, no, fajnie jest, że jesteś taka zdecydowana, że jesteś pewna siebie, to jest naprawdę atut na plus. <laughs> Natomiast no, trzeba też trochę popracować nad składnią wypowiedzi. Nie można tak, wiecie, nie można się bujać, kręcić.
Ja wiem, ja to mam z nerwów. Muszę nad tym popracować.
Zdecydowanie, nie? Czyli trzeba po prostu tutaj być no, spokojnym, racjonalnie tutaj odpowiadać, wyważać te swoje wypowiedzi. No natomiast bardzo mi się podobało to twoje zdecydowanie. To jest to takie na plus. Kasia. Jeżeli tutaj chodzi o Kasię, to fajne było to, że powiedziałaś o tym, że bardzo by ci odpowiadała praca na restauracji jednak. Co ci się w tej pracy podobało, twoje cechy charakteru, umiejętności, które by się przydały do tej pracy. Tutaj byłaś właśnie spokojna, opanowana, także trochę tego uśmiechu zabrakło, co tutaj u Klaudii. Także ten uśmiech, ja wiem, że to jest stres, że to jest zdenerwowanie, ale tutaj było troszkę tego uśmiechu i by było bardzo fajnie, pozytywnie. Tutaj Sandra to się całkiem chyba nam <laughs> zestremowała. No, odpowiedzi muszą być tutaj pełniejsze, tak? Jak ja to mówię, no więcej mówisz, tym jest lepiej dla ciebie, tak? Czyli na przykład na pytanie nie możesz odpowiedzieć jednym zdaniem. Czyli tu dziewczyny, one tam jakby zaczynały od sznurka do kłębka, tak? Że zaczynały rozmawiać i nawet o swoich tych doświadczeniach w szkole, że czy co one robiły, co one organizowały, w czym uczestniczyły, to takie swoje atuty po prostu. To jest to, że ta komunikatywność, że ta wypowiedź ustna musi być po prostu rozwinięta, nie może być taka krótka.
Natomiast minus macie wszystkie dziewczyny, to jest taki minus, że jeżeli udajecie się do firmy, w której chcecie pracować, wy o tej firmie musicie wiedzieć wszystko. To jest takie na dzień dobry, tak? Trzeba o tej firmie wiedzieć wszystko, czyli przeglądamy ich stronę internetową, przeglądamy Facebooka, przeglądamy jakieś opinie, informacje, bo no to jest taka podstawa, tak?
Mhm.
Jeżeli aplikuję do danej firmy, ja muszę znać tą firmę.
Mhm. Ja chciałam tylko powiedzieć, że gdybyśmy wiedziały, że jakby tutaj mamy się przyjąć, to pewnie byśmy się przygotowały, ale przyszliśmy jakby do przyjęcia do hotelu naszego 59.
Aha, rozumiem.
<laughs> Dlatego tak trochę się nie przygotowałyśmy dokładnie. Bo to, no, chodzi o ten nasz projekt, nie? I to te stanowiska mają być właśnie obsadzone w tym wirtualnym <laughs> hotelu.
No ale to tak na przyszłość, nie?
Tak, właśnie, no.
Żebyście wiedziały, że jak aplikujecie na jakieś stanowisko, to no powiem wam, że nawet tutaj tak blisko, czy to Hotel Kubus, no to oni o każdą promocję pytają, tak? O ceny, czyli na przykład jak aplikujesz, no to musisz powiedzieć, że oni mają taką promocję w tym momencie, tak, ta promocja tyle kosztuje, trzeba spełnić takie warunki, że no to jakby wchodząc do danej firmy, musicie o tej firmie już bardzo dużo wiedzieć, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
No tutaj z tymi językami, tak? A2, A2, tu widzę A2. <laughs> Ale no, takie podstawowe informacje z tej branży hotelarskiej, tak, albo nawet o sobie, no to tak, to trzeba popracować, no bo jednak praca w tym zawodzie, no to przede wszystkim no tutaj ten język jest, wiem, że tutaj bierzecie udział w tym programie i chyba francuski jest waszą tutaj dominującą, tak? <laughs> Nie?
Tylko moja. Znaczy, ja uczę się od podstawówki francuskiego, dopiero w technikum <laughs> zaczęłam.
Także ten angielski to jest taki uniwersalny i tak jak do nas przyjeżdżają różni goście, i czy to z Japonii, czy to z Niemiec, czy z Kanady, czy nie wiem, czy z Francji, czy z Włoch, no to ten język taki angielski uniwersalny jest kontaktowy, także z każdym gościem tutaj się porozumiemy, ale...
Mhm. Mhm. Nawet recepcjonistka nasza jest chyba też Ukrainką. Ostatnio tu byłam.
Mhm.
Zamawiałam tatara, <laughs> mówiłam właśnie naszej pani wcześniej i właśnie wyczułam akcent ukraiński i mówiłam naszej pani od zawodowych właśnie, że zauważyłam, a pani mówi, że tak, że właśnie dużo macie po prostu gości, szczególnie z sąsiadów właśnie naszych, dlatego też właśnie przyjęliście ją.
Tak, gości z Ukrainy. Mhm. Też tak, tak, dokładnie, dokładnie tak, że to też tutaj nie tylko ta granica zachodnia, ale teraz ta granica wschodnia jest otwarta, nie?
Tak.
I fajnie, jak oni przyjeżdżają i ktoś ich wita w ich języku.
I no właśnie, no całkiem inaczej.
<laughs> To jest takie miłe.
No, także no, bardzo miło było mi się tutaj z wami spotkać.
No tak.
To macie tutaj predyspozycje fajne. No tylko przede wszystkim to jest świetne, że bierzecie udział w tym projekcie i im więcej takich projektów będzie realizowanych, tak zachęcam Was do tego, żebyście brali udział, bo to naprawdę to są umiejętności, to są kompetencje, które nabywacie, to jest kontakt z ludźmi, to są nowe doświadczenia i to jest zawsze tylko na plus, zawsze. Nigdy nie jest źle.
Ale też nam tak łatwo poszło, pani się uśmiecha do nas. Na rozmowie to się nikt do nas nie uśmiechnie. Ani oczkiem nie mrugnie czy coś tam.
Nie, nie.
No dziewczyny, już jesteście po rozmowach. Jak wasze wrażenia? Klaudia, stres był?
Był duży, ale fajny i mogliśmy poczuć to, co poczujemy za parę lat albo w sumie za 2 lata już nawet.
Niebawem.
I myślę, że dało nam to do myślenia, co musimy poprawić. Jak w szkole tam przeprowadzaliśmy rozmowy, to całkiem inaczej niż jak się przyjdzie i się poczuje to.
Na własnej skórze.
Sandra, stres cię zżarł?
Wcześniej, ale dopiero jak przyszłam tutaj, to masakra po prostu. Jak weszłam od razu do gabinetu, to już wiedziałam, co powiedzieć.
Mhm. Trzeba popracować trochę nad oddychaniem. <laughs> Dokładnie. Paulina, ciebie stres dopadł czy nie?
Trochę tak, do tej pory mi się trochę ręce trzęsą. <laughs> Tak, ale na pewno zapamiętam to do końca życia, bo to taka pierwsza moja rozmowa, nigdy na takiej nie byłam. Ale tak jak Klaudia powiedziała, to jest takie poczucie właśnie takiej trochę realności, że tak jakbyśmy faktycznie aplikowały na te stanowiska. Myślę, że to nas zahartuje.
Mhm. Kasia, twoje wrażenia?
Dla mnie też to był stres na pewno, no, do tej pory, <laughs> ale co, to nas wiele nauczy na pewno na przyszłość.
Warto?
Warto.
Warto.
Bardzo.
No to się cieszę. To dziękujemy bardzo pani, że nam poświęciła czas.
My też dziękujemy.
Bardzo.